Witam. Chciałem zaprezentować projekt prostej gry, która może być bardzo ciekawą zabawką dla początkujących. Opis sobie doczytacie samodzielnie. Jak widać, jest tu parę układów TTL. Teraz można bez problemu użyć w ich miejsce współczesnych układów serii HC. Wszystko jest do kupienia tanie. Koszt 70 groszy, złotówka za scalaka. Mamy tu wyjście na sygnału telewizyjnego i to zadziała ze współczesnymi telewizorami, które zwykle mogą odbierać nie tylko sygnał cyfrowy, ale także telewizję analogową. Ale aby uzyskać lepszą jakość obrazu, można z tego tu miejsca, no raczej przez jakiś układ prostego wzmacniacza na jednym tranzystorze, popularny BC 547 wystarczy, wyprowadzić sygnał kompozyt wideo. I tu też zwykle telewizory współczesne mają takie wejście. Powinno raczej udać się to jakoś dostosować. Mogą to być pewne odchyłki częstotliwości odchylania. Te poziomy napięć mogą być tak nie do końca zgodne z normą, ale powinno dać to się uruchomić. No chyba że chcecie, abym się pobawił i troszkę zbudował ten układ i przetestował na telewizorze, ewentualnie dodał obwody, które umożliwią współpracę ze współczesnymi telewizorami. Opis gry znajdziecie tu w artykule. W opisie mojego filmu będzie link do tego tu artykułu, ewentualnie tu go widać. Przy czym prawdopodobnie będzie trzeba wpisać HTTP przed nazwą domeny, bo mogą się niektóre przeglądarki, jak to się mówi, burzyć.
Jest tu parę innych ciekawostek. No, mówimy to o 84 roku, więc nie wszystkie będą takie aktualne, ale czasami warto poznać to, co było kiedyś, jak kiedyś budowano różne urządzenia, nie tylko teraz współczesny mikrokontroler i to wszystko. Niektórzy sobie przypomną stare czasy, a inni mogą sobie wyobrazić, jak to było kiedyś. No tak po prostu oko zawiesiłem na tym projekcie gry, bo jest to proste. O, tu dla miłośników układów cyfrowych. Mimo że technologia się zmieniła na CMOS-ową, to zasada działania układu pozostaje taka sama. Budowa bardzo podobna, funkcjonalnie identyczna, więc można te układy tu sobie popróbować. Tu taki, no kiedyś mogło to być przydatne, teraz za 500 zł kupimy oscyloskop czy analizator logiczny, który dużo lepiej spełni to zadanie, ale tu macie rozwiązanie dość tanie. Co prawda teraz z kupnem tych kostek, to są pamięci, jak widzę, jednobitowe. W opisie na pewno jest to opisane. Jednobitowe, statyczne, 512 bitów. Osobne wejście, osobne wyjście, linia RW, no i adresowa. Można tu po prostu poznać, jak kiedyś sobie radzono. Jeszcze może co było pierwsze tu przed artykułem tej gry. No nowości w stylu kamera przy telewizorze to już nie te czasy. Płytofon cyfrowy. Na pewno chodzi o kompa, no jest tak. CD, czy tam CD.
Ale zasada działania jest taka sama do dziś. Jest tu wyjaśnione, jak to funkcjonuje, jak to tą ścieżkę śledzi. Warto, jak ktoś nie wie, to warto o tym poczytać, aby dowiedzieć się, jak to generalnie raczej działało. Chociaż wiele komputerów ma nadal odtwarzacze, no raczej jakieś tam już nie płyt, tylko jakiś DVD, ale reguła odczytu jest identyczna. Śledzenie ścieżki. Tu coś dla muzyków. Jakiś prosty układ, co to robi? Nie piszą tu na początku, ale to podejrzewam jest, no tak, do gitary instrumenty strunowe. Widać, że tu mamy wzmacniacz, następnie dzielnik przez 16 z wyjściami 2, 4, 6, 8 i możemy ten sygnał podstawowy i te no harmoniczne, tak można nazwać, ich proporcje tu zmieniać. To też nawet w dzisiejszych czasach można się pobawić, zbudować i na przykład zobaczyć, jak to działa, jak moduluje to głos, jakie to da efekty. Taka ciekawostka, ale myślę, że może znaleźć się parę osób zainteresowanych takimi gadżetami. Oczywiście teraz może to zrobić mikrokontroler, ale nie wszyscy tak potrafią zrozumieć, jak on funkcjonuje, a zrozumienie takiego układu jest dużo prostsze, podobnie jak i tej gry. Wiadomo, że to nawet na AVR-ze można zrealizować programowo, ale tu jakby no wszystko widać. Jest łatwiejsze to do zrozumienia.
Także zachęcam zwłaszcza młodych elektroników do zapoznania się z konstrukcjami, które tu są opisane. Do usłyszenia. No i oczywiście, jeżeli się Wam podobają takie wykopaliska, dajcie znać w komentarzach i nie zapomnijcie o lajkach, subskrypcji, udostępnianiu, a najlepiej o kawach, które mnie zachęcą do poszukiwania różnych ciekawostek. Do usłyszenia.